Trekking do Annapurna Base Camp to spektakularna, ale wymagająca fizycznie wędrówka. Szlak trwa zwykle od sześciu do dziesięciu dni. Mi udało się dojść do Base Campu w cztery dni, a cały trekking razem z Poon Hillem trwał osiem dni. Szlak uważany jest za umiarkowanie trudny. Jest on idealny dla osób początkujących i stawiających swoje pierwsze kroki w Himalajach.
Dzisiaj śpię w Sinuwa. <clears throat> Zeszłam z bazy pod Annapurną z czterech tysięcy stu na dwa tysiące trzysta czterdzieści. O, czuję się dobrze, trochę kolana mnie bolą, jednak takie przewyższenie to wymaga, e, pracy kolan. Jest przed godziną ósmą, właśnie wyszłam z miejscowości Sinuwa. Dzisiaj przede mną droga z przewyższeniem tysiąc trzysta metrów, e, ale, e, trochę będzie do góry, ale moje kolana odpoczną przynajmniej, bo już dają się we znaki. Pogoda piękna, wyszło słońce, przejrzystość wcale nie lepsza niż wczoraj, e, no ale cieszę się tymi ostatnimi dniami tutaj w rejonie Annapurny. Najpewniej majówkę spędzę w Pokharze, e, więc, e, <laughs> cieszę się jeszcze przejrzystością, możliwością zobaczenia gór, bo niestety z Pokhary to już nic. Jakoś około pół godziny temu udało się dotrzeć do Tadapani. To był długi dzień, ale piękny. Nie ukrywam, że trochę męczący. Po dwóch miesiącach jeżdżenia ze mną w końcu zjadam ostatnią słodką chwilę.
Siódma trzydzieści, właśnie wyszłam z Tadapani i dzisiaj taki długi, e, około pięciogodzinny trekking, ostatni tutaj w rejonie Himalajów. Jutro jeszcze tylko krótkie podejście na wschód słońca na Poon Hill. No więc mam zamiar się dzisiaj naprawdę nigdzie nie spieszyć i cieszyć każdym krokiem, każdym widokiem, każdym dźwiękiem dochodzących, dochodzącym do moich uszu. No, będzie melancholijny dzień.
Pokonując trasę z Phaplu do Everest Base Camp, mijałam wiele rododendronów o różnych kolorach, ale tutaj w ten ostatni dzień mojego trekkingu, właśnie pokonując trasę do Poon Hill, widziałam ich najwięcej.
Ale tutaj pięknie pachnie, szkoda, że tego nie <clears throat> czujecie, mimo że już czas na rododendrony się kończy, ale jeszcze unosi się piękny zapach i gdzieniegdzie e, są takie kwiaty w pełni rozkwitu, ale w większości jednak drzewa już e, są takie brązowawe kwiaty, bo już opadają. I taka ciekawostka, jakby ktoś z Was jadł w Nepalu miód, taki kupiony w markecie, dziki miód, no to nie można go jeść za dużo, ponieważ te dzikie pszczoły nie wiadomo skąd zbierają nektar. A jeżeli zbierają go w większości procentowo właśnie z rododendronów, no to e, rododendron jest trujący i zjedzenie takiej dużej ilości miodu też może mieć złe skutki dla człowieka, więc zaleca się jedzenie e, niedużych ilości właśnie takiego miodu e, od dzikiego, z dzikich pszczół, takiego kupionego na markecie. Okej, jestem w Ghorepani. E, jutro Poon Hill. No więc dzisiaj zakończyłam swój, można powiedzieć, ostatni trek w Himalajach. Jeszcze jutro godzinne podejście, wschód słońca <clears throat> i Pokhara, później już Katmandu.
Jest czwarta trzydzieści. Wstałam piętnaście minut temu. No i właśnie wychodzę na Poon Hill. Mapa pokazuje około godziny, że się idzie. Od godziny do czterdziestu pięciu minut, zależnie od kondycji. Tak, żeby na piątą trzydzieści tam być na wschód słońca.
Wczesnym rankiem w wiosce słychać było tylko stukot kijków trekkingowych uderzających o bruk oraz widać było liczne światła latarek, czołówek, wielu piechurów chcących znaleźć się na szczycie chwilę przed wschodem, aby móc podziwiać majestat Himalajów właśnie z tego szczytu. Przy odrobinie szczęścia i dobrej pogodzie, będąc na Poon Hill, można zaobserwować Annapurnę, Annapurnę Południową, Fishtail, czyli Machapuchare, tak zwany rybi ogon, oraz Dhaulagiri, siódmy najwyższy szczyt świata. Cudowny to był poranek wieńczący moją przygodę z Nepalem. Warto dodać, że tak wcześnie rano na Poon Hill było bardzo zimno, więc warto zabrać ze sobą jakieś dodatkowe okrycie do plecaka, czapka i rękawiczki i termos z gorącą herbatą są także dobrym pomysłem. W końcu to ponad trzy tysiące metrów.
To moje ostatnie spojrzenie na Himalaje. To były piękne dni, właściwie ponad, ponad miesiąc w Nepalu, z czego też ponad miesiąc w Himalajach. No. A nie, nie będę płakać, ale jestem bliska płaczu.
No to dojechałam po siedmiu godzinach prawie jazdy. E, Pokhara bardzo zamglona, e, zanieczyszczona, smog. Jestem już w Pokharze, po prysznicu w swoim hostelu, a teraz idę coś zjeść, bo dzisiaj e, jadłam tylko właściwie banany. Nie chciałam nic jeść, bo ta droga była taka wyboista, więc teraz czas na obiad, kolację. Tydzień różnicy i jest progres, ponieważ coś tam widać.
Podczas drogi powrotnej obiecałam sobie, że do Nepalu jeszcze kiedyś wrócę, być może właśnie w rejony Annapurny, żeby odbyć trekking Annapurna Circuit, czyli słynny himalajski trekking wkoło masywu Annapurny.
Pierwszy maj. Fajnie zjeść coś innego niż ryż albo spaghetti. Prawie nadepnęłam na tego małego potworka. W sumie nie jest taki mały. Kolejny gad na mojej drodze. Kurczę, to już, to już dzisiaj czwarty raz. Yy, witamy w Nepalu. Nie, to nie Nowy Rok, to prąd.
Jest po szóstej rano, właśnie sobie idę półtora kilometra na dworzec autobusowy, na dworzec autobusowy. Wczoraj kupiłam bilet do Katmandu, o siódmej startujemy. E, przy dobrych wiatrach na piętnastą, szesnastą powinnam być w stolicy. Jak widać, busów jest cała masa. Gdzieś tutaj jest mój.
W Nepalu, który jest tak odmienny kulturowo od tego, co znamy z Europy, z Polski, czułam się bezpiecznie. Nie było ani jednego momentu, w którym czułabym zagrożenie bądź niepokój. Ludzie byli bardzo sympatyczni i uśmiechnięci przede wszystkim. Nepalczycy są naprawdę kochani.
Dotarłam do Katmandu po prawie dziewięciu godzinach i teraz check-in w hotelu. O, pokoik bardzo fajny. Trzy noce tutaj spędzę. Właściwie dwie, bo trzeciej to nie prześpię, bo pojadę na lotnisko. Mm, koszt to pięćdziesiąt dolarów z, ze śniadaniem za trzy noce, więc nie jest tak źle. I właściwie odrobina luksusu na sam koniec, to powiem szczerze, że się przyda. Nepalskie pieniążki, czyli rupie. Dzisiaj będę ich trochę wydawać, bo robię zakupy. Tutaj pięć, dziesięć, nie ma pięćdziesiątki, dwadzieścia, sto i najwyższy nominał tysiąc i na każdym z nich jest Everest. Czekam teraz na Kumari, która pojawi się tam, tam zaraz w oknie, ale oczywiście nagrywanie i robienie fotografii jest zabronione, więc nie zobaczycie. Rano byłam na Durbarze, szukałam pamiątek, teraz też idę. A dzisiaj jest jakieś święto, kurczę, są straszne korki. Zobaczymy, co tam się dzieje bliżej.
Ostatnie momoski. Trzeba zjeść kolację. Niedługo trzeba będzie jechać na lotnisko. Jak się wylatuje z Nepalu? No właśnie tak. W środku w tej torbie jest mój plecak. Mały plecak podręczny zapakowany. I tam zostawiałam jeszcze swoje rzeczy, jedne leginsy, <clears throat> czapkę, co dostałam od Maćka, japonki zdezelowane, więc <clears throat> tutaj są pamiątki.
Rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, są na pewno opłaty taksówkowe. Wiadomo, że zaraz po przylocie nie orientujemy się w cenach. Taksówkarze chcą nas troszeczkę naciągnąć, więc warto sobie jeszcze będąc na lotnisku ściągnąć Ubera.
Od około ponad właściwie godziny jestem już na lotnisku w Katmandu i czekam na odprawę i powiem szczerze, że długo się czeka, <laughs> tak jak właściwie na wszystko w Nepalu. Czy to na jedzenie, czy na jakieś sprawy takie związane z pozwoleniami. Tutaj po prostu ludzie mają więcej czasu chyba.
Zazwyczaj planując swoje podróże, kupuję bilet lotniczy nieco wcześniej, przez co cena jest niższa. Ten lot powrotny miałam z przesiadką w Dubaju, przez co właśnie zyskałam na cenie. Oraz był to lot do Wiednia, a nie do Warszawy, gdzie zyskałam kolejne sześćset złotych, a Flixbus z Wiednia do Polski około osiemdziesiąt złotych, więc zaoszczędziłam dzięki temu dość dużo pieniędzy.
No i dzień dobry, kolejny kraj. Zjednoczone Emiraty Arabskie, Dubaj. Idę teraz na transfer. No i wsiadam do samolotu do Wiednia. Żeby nikt czasami nie zapomniał, gdzie się znajduje.
O, mają rozmach. Widać, że jest się w bogatym kraju, na bogatym, drogim lotnisku.
Chociaż Zjednoczone Emiraty Arabskie i Dubaj nigdy jakoś specjalnie nie były, że tak to nazwę, w kręgu państw pierwszej potrzeby i miast do zobaczenia, muszę przyznać, że z góry ten widok robił wrażenie, chociaż z tyłu głowy miałam także te wszystkie problemy środowiskowe, zanieczyszczenie powietrza, nadmierne zużycie wody do utrzymywania zieleni czy tworzenie sztucznych wysp.
Jestem we Wiedniu. <laughs> Jestem zdenerwowana trochę, bo się super spieszę na Flixbusa. Nie chcę go przegapić, a że tak powiem, chyba się uda na styk. E, nie lubię takich sytuacji bardzo, no ale czasami tak bywa. Wtedy się patrzy, czy się ma szczęście i speed w nogach, czy nie. Udało się, właściwie nawet jestem pół godziny przed czasem, ale szłam bardzo szybko <laughs> i czułam się trochę jak ci szerpowie, których mijałam na szlaku, zwłaszcza że moja torba wygląda bardzo podobnie do tych, które widziałam, jak oni je nosili w drodze na górę.
Jest dwadzieścia po pierwszej. Jestem już u mojego wujka, u mojej cioci, kuzynki i babci w mieszkaniu. Wujek mnie odebrał z Wrocławia. No i tutaj trochę u nich się prześpię i jutro rano o jedenastej mam pociąg do domu. Więc mówię Wam dobranoc. W jednym kawałku po raz kolejny udało się wrócić do kraju po cudownej podróży.
Trochę powtórka z Wiednia, bo tam ledwo zdążyłam na Flixbusa, a tutaj ledwo na pociąg. Jak wyjeżdżałam z Polski, to było szaro, ponuro, deszczowo i mgliście. A teraz maj, wiosna. Przyjemnie się wracać. Przyjemnie się też wyjeżdżało w lutym. No to jestem po ponad dwóch miesiącach w tym samym miejscu. Stacja Nowa Sól. A, nie mogę w to uwierzyć. Tato już mnie odebrał ze stacji, a teraz idę po mojego siostrzeńca. Zrobimy mega niespodziankę. Marzenia się spełniają, marzenia się spełnia. Jeśli tylko bardzo tego się pragnie, tego się chce i do tego się dąży, wszystko jest możliwe.